Pojechałam do tej Tajlandii i mówię, kurde, ja już to kumam. Ja chcę tam wrócić. Ja chcę...
No a dlaczego?
A co, co cię zachwyciło, powiedz?
No i... i?
To właśnie ta mnogość tych rzeczy, to, że to wszystko jest tak bardzo, bardzo inne.
Mhm.
Wszystko, absolutnie wszystko jest tak bardzo inne i, i tak bardzo różne. I te kontrasty, takie gigantyczne kontrasty dla mnie były naj, najwspanialsze, że z jednej strony te druty, które wiszą tam na ulicach, wiecie, takie skołtunione.
Mhm.
Ja się w ogóle w tych drutach zakochałam, ja im robiłam cały czas zdjęcia.
Serio?
Przecież w Polsce, gdybym ja coś takiego zobaczyła, to prawie bym petycję pisała, żeby oni coś z tym zrobili.
Znaczy mówisz o takich tych linie, liniach energetycznych, tak?
Tak.
To jest słupy, a na słupie to...
Tak, dokładnie. To wiesz, ja w Polsce ja w ogóle takich rzeczy no nie akceptuję. Te reklamy, chodzę po tych ulicach, mówię, Boże, znowu tutaj reklamę powiesili, taki wielki billboard i tak dalej. A tam wszystko mi się wydawało takie wow, tak, jeszcze wszystko mruga.
A tam wszystko, i jeszcze wszystko mruga.
Te tłumy tych ludzi, tu śmierdzi, tam pachnie dwa metry dalej, ten smród razem z tym pięknym zapachem się mieszają, tam ktoś krzyczy, tam, to, to wszystko po prostu jest, jest takie na dwieście procent.